Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj podstawy podstaw, czyli stary dobry tutorial makijażu oka w zbliżeniu z wykorzystaniem minimalnej ilości kosmetyków. Będzie mi potrzebna tylko jedna mikro mini paletka Quattro od Eveline Cosmetics i jeden pędzel. Tak, ten makijaż został wykonany jednym pędzlem, tą małą paletką, jak również opcjonalnie możecie przygotować sobie beżową lub lekko różową, tak jak w tym wypadku, kredkę na linię wodną. No i oczywiście tusz do rzęs. Bardzo prosty, bardzo szybki makijaż i wierzę w to głęboko, że każda z Was jest w stanie go wykonać w 5 minut. Ale mało tego, że jest to makijaż prosty, jest niezwykle uniwersalny, jest dopasowany praktycznie do każdej tęczówki, jak również prześlicznie wygląda na każdej budowie oka, więc serdecznie zapraszam na stary, dobry tutorial makijażu oka w zbliżeniu. Jedziemy! No dobra, jedziemy z makijażem oka, ale skoro mam już Was tak blisko, zaczniemy od brwi i pokażę Wam, co potrafi to małe cudeńko. A mowa o żelu do brwi naprawdę ultramocnym. Nazywa się to Lamination Brow Gel i no, jest to jeden z najmocniejszych żeli, jakie kiedykolwiek testowałam. Jest bezbarwny, ale naprawdę mega, mega mocny. Nie pozostawia śladów i naprawdę jest bardzo przyjemny w użyciu. On potrzebuje chwilki do zastygnięcia, ale jak zastygnie, nic go nie ruszy. W tym czasie nałożę bazę pod cienie, czyli Bell Hypoallergenic Cover Eye and Skin Concealer w odcieniu 30. Staram się nie rozcierać produktu, tylko dokładnie i delikatnie wklepuję, tak żeby pozostawić pigment w miejscu. Teraz dorysuję pojedyncze włoski pisakiem z NYXa Lift and Snatch w odcieniu Taupe. Dzisiaj moją paletką będzie Eveline Cosmetics Quattro w odcieniu 06, a jedyny pędzelek, który będzie mi dzisiaj pomocny, to Hulu P62.
Wybrałam ten model pędzelka, ponieważ mamy tutaj kilka powierzchni do pracy. Możemy pracować tą stroną bardziej płaską, gdzie powierzchnia jest większa. Tutaj mamy pędzelek bardziej płaski i będzie to idealna powierzchnia do zaznaczania dolnej powieki. Zacznę oczywiście od matowego beżu i nakładam na praktycznie całą powierzchnię pędzelka. Otrzepuję nadmiar i zaczynam od wewnętrznego kącika przez łuk brwiowy. Staram się zmatowić tą powierzchnię i nieco rozświetlić, dzięki czemu kolejne ciemniejsze cienie będą mi się łatwiej później ze sobą łączyć. Następnie przechodzę do tej ślicznej brzoskwinki i bardzo często Wam właśnie opowiadam, że ja uwielbiam tego typu odcienie w makijażach dziennych. Również nakładam na praktycznie całą powierzchnię pędzla. Dobrze strzepuję i będę aplikowała w załamaniu, czyli dokładnie w tym miejscu. Moja powieka jest dość opadająca, dlatego też skupiam się na zewnętrznym kąciku i staram się go nieco optycznie podnieść, dlatego koncentruję również pigment dokładnie na tej poduszeczce. Pod koniec blendowania wykonuję jeszcze takie ruchy wymiatające, czyli kieruję pędzel do góry. To pozwala mi jeszcze ładniej połączyć ten jasny beżowy odcień z pośrednim. I przez to, że wykorzystuję dzisiaj tylko jeden pędzel, zaczynam od najjaśniejszego cienia, później jest pośredni i dopiero na końcu będę pracowała z kolorem najciemniejszym, bo jeżeli zaczęłabym od ciemnego koloru, ciężko byłoby mi później pobrudzonym pędzlem od brązu nałożyć jasny cień. Dlatego od najjaśniejszego do najciemniejszego. No i teraz, kiedy załamanie jest zaznaczone, mogę przejść właśnie do tego najciemniejszego cienia i nakładam na sam czubeczek pędzla. Nie za dużo, chciałabym mieć kontrolę nad tym, ile tego ciemnego koloru będę nakładała na powiekę, dlatego zaczynam zawsze od minimalnej ilości i zawsze dokładnie otrzepuję pędzelek. Zacznę od zewnętrznego kącika i od razu staram się wstępnie rozblendować ten cień, czyli nie nakładam ruchem takim wklepującym, tylko od razu delikatne ruchy blendujące.
Ja kręcę takie delikatne kółeczka. Najpierw minimalne ruchy i później coraz większe. Jeśli ta intensywność jeszcze mnie nie zadowala, powtarzam dokładnie ten sam krok. Delikatnie na czubeczek otrzepuję i jeszcze raz to samo. Malutkie kółeczka i coraz większe. Bardzo ważne jest, żeby delikatnie dotykać pędzelkiem skóry. Nie przyciskać mocno, tylko to mają być naprawdę jedynie muśnięcia. Dzięki temu uzyskamy chmurkę koloru, a nie nieroztarte plamy. Teraz czas na błysk i pędzel nie będzie mi już potrzebny. Wykorzystam palec, czyli najlepszy aplikator do błysków. Będę pracowała na suchej powiece, nie nakładałam żadnej bazy wcześniej oprócz korektora. Nakładam ten błysk na centralną część powieki. Teraz wracam do pędzelka i nakładam minimalną ilość beżowego odcienia. Jak widzicie, palcem nie jestem w stanie tak dokładnie tutaj wejść i rozetrzeć granice, dlatego będzie mi właśnie potrzebny pędzelek, żebym połączyła te dwa odcienie. A w międzyczasie pokażę Wam, jak mocny jest żel do brwi. To wszystko jest utrwalone na beton. Także jeśli coś Wam się sklei albo krzywo położycie włosek, no to on już niestety tak zostanie. I resztką tego, co zostało mi na pędzlu beżowego odcienia, mogę dopilnować, żeby wszystko było idealnie roztarte. Makijaż górnej powieki skończony, więc teraz zabieramy się za dolną i znowu nakładam odcień brzoskwiniowy i nakładam na sam czubek pędzelka. I brzoskwinkę zaaplikuję na całej powierzchni dolnej powieki. Łączę w zewnętrznym kąciku.
No i w zasadzie to koniec makijażu.
Dwa ostatnie elementy to oczywiście maskara. Wytuszowałam rzęsy Sky High od Maybelline. Jest naprawdę bardzo trwała. Mam przetestowaną ją w ekstremalnych temperaturach. No i przede wszystkim niesamowicie wydłuża rzęsy. I ostatni krok to jasna linia wodna, czyli wjeżdża Variété odcień 05. To nie jest beżowa kredka, ona ma delikatnie jasny odcień, ale znowu jest niesamowicie trwała, ma bardzo dobry pigment. No i oczywiście mój ulubieniec. I tak wygląda cały makijaż, a ja kończę ten montaż w przepięknym miejscu, więc wysyłam Wam buziaki, dużo słońca, uśmiechu i pozdrowienia ze słonecznej Chorwacji.
Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Bardzo chciałam Wam pokazać ten tutorial makijażowy, ponieważ jest on po pierwsze bardzo prosty, po drugie wykorzystałam minimalną ilość produktów drogeryjnych. To były takie podstawowe kosmetyki, najbardziej podstawowe, jakie udało mi się znaleźć w drogerii. Pasuje praktycznie każdej tęczówce, przepięknie wygląda na każdej budowie oka, więc tym bardziej cieszę się, że mogłam Wam pokazać w zbliżeniu właśnie ten makijaż i bardzo często widzicie go również na moich powiekach. Oczywiście w różnych wersjach kolorystycznych, ale baza jest ta sama. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, będzie mi super przyjemnie, jeżeli zostawicie łapkę w górę, zostawicie subskrypcję. Jak zawsze czekam na wszystkie Wasze komentarze. Zapraszam Was również na swojego Instagrama. Życzę Wam udanego tygodnia, cudownego weekendu i widzimy się oczywiście za tydzień. Do zobaczenia!